Szczęść Boże, witam Was bardzo serdecznie. Słuchajcie, jakiś czas temu, całkiem w sumie niedawno, doszło do, yy, można powiedzieć wprost, profanacji w kościele na Żoliborzu pod wezwaniem błogosławionego Edwarda Detkensa. Dlaczego? Dlatego, że w tymże kościele Komunię Świętą rozdawały kobiety. I jest to u nas w Polsce pewnego rodzaju nowość, która na szczęście została potępiona przez biskupów, przez episkopat, jak również bardzo słusznie wypowiedział się jeden z profesorów uczelni pod nazwą U K S W, czyli Uniwersytetu Kardynała Stefana Wyszyńskiego. Więc to bardzo cieszy, że tak się stało, że była natychmiastowa reakcja pod tym względem. To jest po pierwsze, ale w Polsce jest to, tak jak mówię, na szczęście pewnego rodzaju nowość. Natomiast chociażby w Brazylii, czy też na przykład w Hiszpanii, w Barcelonie, kobiety rozdawały Komunię Świętą i w Barcelonie była taka parafia, gdzie do tegoż właśnie dochodziło. Najpierw weszli szafarze świeccy, prawda? Potem kobitki zaczęły rozdawać Najświętszy Sakrament, aż w końcu po jakimś czasie po prostu nikt do kościoła nie przychodził. Tym bardziej, że jeszcze jedna sprawa, mianowicie tam kobiety, mam na myśli Barcelonę, rozdawały Komunię Świętą w strojach również niegodnych, czyli po prostu w strojach plażowych chociażby. Tutaj jednak no, te panie misjonarki z Brazylii, bo o nich mowa, rozdawały Komunię Świętą, no można powiedzieć, w strojach godnych, tak? Czyli, prawda, ubrano odpowiednio tak, jak się powinno ubierać do kościoła na mszę świętą, tak? Niegodne było oczywiście to, że rozdawało, samo rozdawanie, natomiast strój był jak najbardziej prawidłowy. Tam nawet stroju nie było. Ale dlaczego uważam, że tak się dzieje? Że jest ten kryzys w kościele pod chociażby względem szacunku do Najświętszego Sakramentu. Dlatego, że nie ma przyjmowania Komunii Świętej na klęcząco. To jest powód podstawowy. I uważam, że jeden z głównych powodów. Dlaczego należy przyjmować Komunię Świętą na klęcząco? Dlaczego tak uważam? Po pierwsze dlatego, że jest to uszanowanie ciała Pańskiego. Jest to uszanowanie samego Pana Boga. Kiedyś, nawet w dawnych czasach, nawet w stosunku do rodziców ziemskich, przyjmowało się postawę pełną uszanowania, czyli całowała się ojca w rękę, prawda? Czy matkę. I, i był ten szacunek. A tym bardziej szacunek należy się samemu Bogu.
I rzeczywiście przyjmowano Komunię Świętą kiedyś na rękę w czwartym wieku. Jest to prawda, natomiast przyjmowano jej nie bezpośrednio na rękę, jeno poprzez, można powiedzieć, chustę. Tak, żeby nie stykała się ona z dłonią wiernego. Dlatego, że tylko kapłan ma konsekrowane dłonie. Teraz przyjmowanie na rękę jest takie, że bezpośrednio na rękę się przyjmuje. Zatem w tym momencie no, ciało pańskie bezpośrednio dotyka y, ciała wiernego, co uważam jest nieprawidłowe i niegodne. Kolejna sprawa, to pokazywał już ksiądz Roman Kneblewski y, taką sytuację, że pozostają na ziemi drobinki. Zrobił eksperyment, wziął y, rękawiczkę czarną i y, na to y, oczywiście położył, no nie Najświętszy Sakrament, tylko niekonsekrowaną hostię. I w tym momencie, prawda, były drobineczki tejże na rękawiczce. To się stanie w momencie, kiedy chociażby zrobimy tak po Komunii Świętej. No, jakby nie patrzeć, te drobinki zostaną na ziemi. Mogą i prawdopodobnie zostaną podeptane przez ludzi. I od tej praktyki Kościół Święty odszedł. Od praktyki przyjmowania na rękę. Już w dawnych wiekach, tak? W wiekach starożytnych. Nie pamiętam dokładnie kiedy, ale od tej praktyki Kościół Święty odszedł, przyjmując Komunię Świętą na klęcząco i do ust. Dlatego, że również nawet w tej sytuacji przyjmowanie poprzez chusteczkę również, słuchajcie, dochodziło do nadużyć. Dlatego też przyjmowano Komunię Świętą na klęcząco. Było, było ogromne uszanowanie dla Eucharystii dzięki właśnie przyjmowaniu Komunii Świętej na, yy, na klęcząco. Teraz zrobiło się w ten sposób, że Komunia Święta po prostu jest rozdawana w takich przypadkach, właśnie tak jak mówię o przyjmowaniu na rękę, że staje się to w krajach zachodnich, to już jest norma. W Polsce na szczęście, nie na szczęście jest opór księży wielu i chwała im za to pod tym względem. Poza tym też po prostu Komunia Święta na, na rękę również stwarza pole do nadużyć tego typu, że zaczyna być traktowana tak, jakbyśmy przyjmowali przykładowo, nie wiem, batonika czy yy, prawda, zwykłe jedzenie, a to jest Najświętszy Sakrament. Nie ma uszanowania. Po raz kolejny to mówię, podkreślam. Z całą mocą. Zatem nawet, yy, znaczy powiem tak, yy, już kończąc ten wątek całkowicie, że skoro już są filmiki, czy też, yy, prawda, teksty w komentarzach, czy to na Facebooku, czy na YouTubie, czy gdziekolwiek indziej, w rodzaju, że yy, na przykład niedługo to może powstaną komuniomaty, tak? Przychodzimy i wciskamy guziczek i yy, wyskakuje Komunia Święta, albo też spowiedziomaty, prawda, czy inne rzeczy. To już o czymś to świadczy? Świadczy to o głębokim kryzysie, słuchajcie. Bo co? Bo kapłana nie będzie potrzeba, tak? Bo sobie wciśniemy guziczek typu konsekracja, tak? I, i komputer nam będzie konsekrował. Do tego dojdzie. Albo sobie będziemy na przykład mieć y, tych viri probati, czyli wypróbowanych mężów, którzy będą konsekrować Najświętszy Sakrament po domach i rozdawać po blokach. Ja temu się głęboko sprzeciwiam, takiemu podejściu. Także tyle, jeżeli chodzi o Komunię Świętą na rękę. Kolejna sprawa, szafarze świeccy. No teraz to słuchajcie, to już doszło właściwie do tego, jeżeli chodzi o szafarzy nadzwyczajnych, że znaczy ja w ogóle jestem przeciwny szafarzom nadzwyczajnym i Komunii Świętej od nich nie przyjmuję. Nie ma takiej opcji, żebym przyjął od szafarza nadzwyczajnego Najświętszy Sakrament. Tylko ksiądz ma konsekrowane dłonie. I wara świeckiemu od rozdawania Najświętszego Sakramentu. Takie jest moje zdanie. Zatem, yy, ale doszło już w tej chwili, słuchajcie, do tego, yy, że właściwie zdarza się nieraz tam mszy święte, że są księża, prawda? Księża sobie siedzą wygodnie na fotelach, a rozdaje szafarz świecki. Także to już nie jest szafarz nadzwyczajny, to jest szafarz zwyczajny. Może, nie wiem, zrobimy jakieś yy, święcenia typu, yy, prawda, yy, że może być ksiądz, yy, znaczy przepraszam, że może być tenże yy, szafarz yy, jakimś półksiędzem, powiedzmy, nie wiem jak to nazwać. No nie ma czegoś takiego.
Bo w ten sposób niknie szacunek do Najświętszego Sakramentu. A to jest bardzo ważne. Słuchajcie, ja tutaj mam akurat w tym przypadku, możecie się zdziwić, yy, gajwan i, prawda, yy, czarkę do herbaty. Akurat w tym momencie piję ulunga z Nepalu. Yy, ale dlaczego o tym mówię? Dlatego, że yy, zauważmy, że nawet w pogańskich Chinach ludzie wykształcili w sobie szacunek do zwykłej herbaty. Yy, nawet w Japonii, również w kraju pogańskim, ludzie też wykształcili w sobie szacunek do herbaty. Czyli do rzeczy całkowicie ludzkiej. Rzeczy stworzonej oczywiście przez Pana Boga, ale przerabianej przez ludzi w taki czy inny sposób. Zgodnie z mądrością Bożą. Yy, czyli rzeczy, zwykłej materialnej rzeczy. Są całe ceremonie wokół tego. Cha no yu, prawda, Gong Fu Cha, yy, nawet angielski Five O'Clock, yy, czy też rosyjski samowar i wiele innych, mongolskie ceremonie, ceremonie tybetańskie i tak dalej, i tak dalej. Cały wachlarz tego. Mamy też chociażby w przypadku yerba mate również mamy, yy, słuchajcie, właśnie no yy, też yy, swoistą ceremonię, tak? Także mamy Sebadora, prawda, który tam rozdaje tą yerbę i tak dalej, i tak dalej. Yy, cała ogromna, ogromna kultura wokół tego powstała. Akurat w przypadku yerby kultura ściśle związana z chrześcijaństwem, z katolicyzmem. Ale dlaczego o tym mówię? Dlatego, że wokół świeckich zupełnie rzeczy powstały tak wielkie, piękne ceremonie. Zatem dlaczego wokół Eucharystii, wokół Najświętszego Ciała Pańskiego nie ma być mszy świętej łacińskiej? Dlaczego nie mamy wrócić do tradycji? Przecież to jest największa rzecz w życiu człowieka. Msza święta. Nie ma większej rzeczy. Nie ma i nie będzie. Skoro poganie nawet potrafią okazywać szacunek wobec właśnie takich rzeczy typu herbata i tak dalej, to tym bardziej my powinniśmy wobec Eucharystii. Mało tego. Yy, była taka sytuacja, że pewien Japończyk, ja tutaj też podam link w opisie oczywiście, yy, powiedział yy, do księdza, dlaczego ksiądz w taki czy inny sposób yy, nie układa palców do, prawda, czy puryfikacji, chodziło o, o kielich bodajże, z tego co pamiętam, gdzie znajdowała się Najświętsza Krew naszego Pana. I tamten powiedział, że ten ksiądz, że chodziło właśnie o inkulturację, żeby, prawda, przyzwyczaić, żeby do nich, do Japończyków jakby, no, podejść w sposób otwarty, tak? Ten ksiądz, a ten Japończyk powiedział, że nie.
Dlaczego? Właśnie dlatego, że w Azji jest ogromny szacunek dla formy, dla tradycji. A my, Europejczycy, to zatracamy. Dlaczego? Pytam się dlaczego. Wróćmy do tego. Wróćmy do mszy świętej, łacińskiej, tradycyjnej mszy. Ja bym chciał mieć możliwość po temu, żeby móc uczestniczyć codziennie, normalnie w Eucharystii w rycie rzymskim. Jako wierny świecki. Bardzo bym tego chciał, słuchajcie. To jest moje marzenie. Żeby przynajmniej zrównać tą mszę całkowicie z mszą Novus Ordo. Przynajmniej tyle. A najlepiej zastąpić starą mszą tak zwaną nową mszę. Na razie jednak wiem, że jest to niemożliwe, ale przynajmniej, żeby właśnie po pierwsze przywrócić starą mszę na równi, rzeczywiście na równi, czyli żeby w każdej parafii można było uczestniczyć chociaż powiedzmy raz w ciągu dnia w takowej mszy i yy, również żeby przywrócić Komunię Świętą nawet na, znaczy na Novus Ordo, również na klęczącą. To jest moje marzenie. I żeby oczywiście wyrzucić, wyrzucić szafarzy świeckich. Żeby byli księża, którzy od tego są, od tego, jak to mówi, yy, prawda, pewna znana postać, yy, od tego są oni. Mam na myśli tutaj Kononowicza akurat, ale yy, no yy, jakby yy, taka parafraza powiedzmy tylko i wyłącznie, żeby rozdawać Komunię Świętą. Od tego są księża, od tego są kapłani. Zatem to tyle, słuchajcie, i miejmy szacunek do Najświętszej Eucharystii. Bo to nie jest batonik, tylko to jest ciało Pana naszego Jezusa Chrystusa. I szanujmy, prawda, to, że jest to ciało naszego Pana. Szczęść Boże z Panem Bogiem.